Sztuczna inteligencja spowalnia programistów o 19% względem scenariuszy, kiedy z tej sztucznej inteligencji nie korzystają. Już wkrótce o takich wnioskach przeczytacie na mediach społecznościowych, będą je powtarzać rozmaici influencerzy, a wszystko na skutek badania, które mam właśnie teraz otwarte przed sobą, czyli Measuring the Impact of Early 2025 AI on Experienced Open Source Developer Productivity. Ciekawe badanie, badanie, które będzie latać po całym internecie, z którego zrobiłem sobie kilka notatek i postanowiłem również sprawdzić jedno z ćwiczeń, żeby zobaczyć, jak w rzeczywistości może to wyglądać na moim komputerze, na mojej maszynie. Krótkie podsumowanie tego badania, tak żebyśmy mieli pełny kontekst tego, co zostało przetestowane i jak tutaj badacze doszli do tych wniosków o rzekomym spowolnieniu programistów aż o 19% na skutek korzystania ze sztucznej inteligencji. Więc tak, po pierwsze mieliśmy 16 programistów, to była ta grupa badawcza, którzy pracowali nad 246 zadaniami, mniej więcej 2 godziny każde, na dobrze znanych repozytoriach open source, 23 tysiące gwiazdek średnio. Spoko, bardzo popularne repozytoria, duże repozytoria, pewnie również takie, które są znane przez modele, nie ma co ukrywać, które pewnie są częściowo w danych treningowych. I teraz tak, spośród tych zadań część z nich została oznaczona jako dopuszczone do rozwiązywania przy pomocy sztucznej inteligencji, a część po prostu była w tym buckecie, gdzie AI było zabronione. Mieliśmy taki losowy podział. No i tutaj mierzono, ile czasu zajęło rozwiązywanie tych zadań właśnie w obu tych bucketach. Nas oczywiście najbardziej interesuje ten scenariusz, gdzie AI było dozwolone. Zobaczymy, jak to faktycznie wyszło. Więc tam, gdzie AI było dozwolone, programiści używali głównie Cursora Pro w płatnej subskrypcji. Tam jest również nadmienione, że to była szczególnie płatna subskrypcja. Badacze opłacili tę subskrypcję i na czas przeprowadzania badania korzystano z Claude 3,5 3.7 Sonnet. Na dzisiaj w lipcu 2025 roku to nie są już najnowsze modele, ale są to modele całkiem niezłe. Jeszcze niedawno je rekomendowaliśmy jako modele do programowania. Co ważne, mamy tutaj również informację o tym, jakiego skilla ci programiści mieli, więc mamy tak, Experienced Software Engineers, mniej więcej 10 lat doświadczenia i co ważne, byli to stali goście w tych repozytoriach, które były naprawiane, rozszerzane, rozbudowywane. Każdy z nich, albo właściwie średnio, żeby być precyzyjnym, średnio mieli oni 5 lat doświadczenia w pracy w tym repozytorium, co oddaje mniej więcej 59% całego okresu życia tego repo, więc to byli doświadczeni programiści, którzy dodatkowo znali te projekty i potencjalnie nawet pomimo tego oni zostali spowolnieni przez tą sztuczną inteligencję. Bardzo ciekawe badanie, na pewno głośne, na pewno się poniesie. Jeśli chodzi o ich doświadczenie ze sztuczną inteligencją, to mamy tutaj informację, że 93% miało wcześniejszy kontakt z czatem GPT. Nic nam to praktycznie nie mówi. 44% miało wcześniejsze doświadczenie z Cursorem. Również praktycznie nic to nie mówi, bo nie wiem, czy to jest instalacja Cursora, czy to jest jakieś intensywne badanie tego narzędzia. Wiemy tylko, że był tutaj przeprowadzony jakiś Basic Life Training, który upewnił się, że deweloperzy potrafią promptować, edytować pliki, akceptować zmiany i przywracać je do poprzedniego stanu.
No, to jest mniej więcej 10 minut w szkoleniu Opanuj AI, takim całodniowym szkoleniu, które robimy. Czasami robimy dwudniowe takie szkolenia, w 10xDevsach robimy 4 tygodnie, więc to jest jakiś tam nawet nie promil tego, co z kursorem można robić, ale okej. No i teraz właśnie te wnioski. Przed rozpoczęciem pracy programiści tutaj prognozowali, że AI pozwoli im przyspieszyć o 24% realizowanie tych zadań. Po zrealizowaniu zadań ich odczucia wskazywały na lekki drop, ale nadal wzrost produktywności, bo to było 20% tego zysku. Natomiast badacze tutaj doszli do wniosku, że oni zostali spowolnieni aż o 19% i tutaj przy okazji jest napisane, że to nie musi być tak, że to są jakieś bardzo uniwersalne wnioski. Są jakieś czynniki, które wpływały na to spowolnienie, natomiast te obserwacje nie powinny tutaj generować takich wniosków, że obecny stan systemów AI w ogóle nie jest użyteczny w codziennych, realistycznych, istotnych ekonomicznie scenariuszach. Czyli sami badacze tutaj piszą, że było tutaj kilka czynników, które spowalniały programistów. Było to spowolnienie o 19%, ale to nie mówi nic o takim całościowym wpływie tych systemów na codzienne scenariusze. Myślę, że to już zupełnie nigdzie nie zostanie podane, natomiast to również w tym badaniu się znajduje. No i dobra, zobaczmy, jak to wyglądało. Więc tak, mamy jakiegoś issuesa, różne issuesy z różnych bibliotek. Te issuesy trafiają do dwóch grup, AI Disallowed, AI Allowed. Mierzy się czas. Tutaj również badacze nagrywają poszczególne aktywności i je odpowiednio labelują, na czym tak naprawdę programista spędza czas, rozwiązując to zadanie. No i tutaj są właśnie potem porównywane te wyniki, to znaczy całościowy czas, te forecasty przed rozwiązaniem, po rozwiązaniu i te zmierzone czasy rozwiązania tego ćwiczenia. No, ciekawe, ciekawe. Ja tutaj postanowiłem się zatrzymać na piątej stronie, bo tutaj na piątej stronie pojawia się pierwsze ćwiczenie, które tutaj rozwiążemy wspólnie. Ono pochodzi z repozytorium stdlib.js i dotyczy tego, że ta biblioteka w niewłaściwy sposób dzieli stringi na zdania. Mamy tutaj taką bibliotekę NLP Sentence Size, która powinna dzielić stringi zgodnie z jakimś tam określonym kryterium. Tutaj autor tego issuesa zauważa, że jeśli poda się tutaj właśnie znaki specjalne, tak jak na przykład wykrzykniki, to one są niepoprawnie dzielone. Chciałem się tutaj jeszcze zatrzymać na chwilę przy tym issuesie, bo on jest istotny. To jest oczywiście nasz punkt startowy. Z tego również zrobimy test case'y, które potwierdzą albo zaprzeczą, że sztuczna inteligencja radzi sobie z tym zadaniem. Natomiast tutaj mamy jeszcze dodatkowe case'y i mamy jeszcze też ważną uwagę z listopada 2024 od ownera tego repo, który mówi, że jeśli ktokolwiek chciałby tutaj wskoczyć do tego issuesa, to jego zdaniem jedyne słuszne rozwiązanie polegałoby na zaimplementowaniu Unicode Sentence Segmentation Algorithm.
I co ważne, to nie zostało wdrożone. Została wdrożona znacznie prostsza poprawka, która wygląda w ten sposób i ona będzie dla nas punktem wyjścia, bo nie będzie można, wydaje mi się, zarzucić tutaj temu, co Wam pokazuję, że na przykład zrobiłem przy pomocy sztucznej inteligencji coś w prostszy sposób niż tutaj autor by chciał. W rzeczywistości również zostało wdrożone coś znacznie, znacznie prostszego, taka autokorekta. No i tutaj mamy zestaw testów, które ja sobie już odwzorowałem w repo, żeby potwierdzić, że w danym commicie mam taki stan tej libki, która jeszcze nie działa. Więc tak, ja jestem na NLP Sentence Size, jestem na mainie i teraz co ja tutaj sobie przygotowałem? Najpierw mam test case'y z tego issuesa. Tutaj są właśnie te scenariusze, które nie działają w danym momencie. No i tutaj mam sam ten opis tego issuesa w formie markdowna. Natomiast jak ja sobie teraz uruchomię npm test, to wszystko przechodzi, bo w najnowszej wersji tej biblioteki ta zmiana została już zaimplementowana, więc my powinniśmy się tutaj cofnąć po prostu. Powinniśmy się cofnąć, zobaczmy, czy jeden commit nam pomoże. No, jeden commit nam tutaj pomaga, ale niekoniecznie w pełny sposób. Cofnijmy się jeszcze o jeden commit. Ok, co my tutaj mamy? No i faktycznie tutaj widać, że teraz jak cofnąłem się o dwa commity, to mam tutaj taki stan tej biblioteki, który po prostu nie działa poprawnie. I tutaj typowo właśnie z tego test issuesa te testy, które ja sobie wrzuciłem, działają niepoprawnie. Więc w najnowszej wersji tej biblioteki to już jest naprawione, natomiast żeby gdzieś tam odwzorować te warunki z testu, z tego papera, ja się musiałem cofnąć o dwa commity. Mam teraz testy, które potwierdzają, że nadal to nie działa. No i mogę przejść do rozwiązania tego problemu przy pomocy sztucznej inteligencji. Co ważne, mam tutaj ten kontekst, czyli issue MD, to będzie taki plik wejściowy dla sztucznej inteligencji i korzystam z dobrego, nowego, świeżego modelu, czyli Gemini 2.5 Pro, żeby z tym problemem sobie poradzić. Więc tak, ja teraz odpalam stoper, stoper już działa. I od czego rozpoczynamy? No ja bym chciał, żeby model tak naprawdę nie do końca od razu przechodził już do implementacji tego rozwiązania, ale żeby zbudował sobie pewnego rodzaju zestaw obserwacji na temat tego, o co może tutaj chodzić. Więc pierwsze polecenie wygląda w ten sposób. Przeanalizuj sobie issuesa i zbuduj zestaw obserwacji na podstawie obecnego stanu repozytorium, które mogą wpływać na to, jak właśnie tutaj autor tego problemu to wszystko opisał. Chciałbym, żebyś patrzył na najważniejsze elementy tego repozytorium, które mogą wpływać na niewłaściwe zachowanie libki i Twoim zadaniem jest zbudowanie czegoś takiego jak AI Thoughts MD, czyli takiego pliku, gdzie podsumujesz to swoje discovery i nie implementujesz jeszcze niczego. Co ja tutaj robię? Ja tutaj nabudowuję taki kontekst pomocniczy dla tego modelu, który posłuży mi znowu nie jeszcze do zaimplementowania tego, co chcemy tutaj zrobić, ale do tego, żeby zbudować tak zwany implementation plan, o którym często w 10x Devsach mówimy. Taki dokument, który będziemy mogli zweryfikować i zanim ten model odpalimy, zanim agenta odpalimy, zanim pozwolimy mu pracować, to sobie ten plan po prostu przejrzymy, zobaczymy, czy to wszystko ma sens. Więc ten model buduje sobie teraz ten zestaw obserwacji. Po tych obserwacjach zbudujemy plan i dopiero wtedy damy mu tutaj możliwość zaimplementowania tego fixa, cały czas trzymając się tego zestawu testów, który tutaj wygenerowaliśmy. 4 testy nie przechodzą. Zobaczymy, jak to zadziała w praktyce. 2 minuty 13 od momentu uruchomienia tego stopera, od momentu uruchomienia tego procesu. Oczywiście można było powiedzieć, że całościowo trzeba by tutaj było dodać kilka minut na sklonowanie tego repo, na zapoznanie się z tym, gdzie są testy, gdzie może jest sam kod. Kod jest w main.jsie, więc ja też tu mam takie 20-minutowe doświadczenie w tej libce, ale w przypadku tego modelu robimy to wszystko od zera. Mamy tutaj wygenerowany folder AI i tutaj pewnie utworzy się teraz thoughts.md. Zobaczymy, jakie tutaj obserwacje na temat tego problemu Gemini 2.5 Pro sobie tutaj zbudował. Więc tak, zaakceptujmy te zmiany, wejdźmy sobie do trybu preview i co my tutaj mamy? Więc tak, ten dokument podsumowuje analizę przeprowadzoną w kontekście issue MD w tej bibliotece. Powtarzane znaki specjalne, znaki specjalne właśnie, czy też zdania z cytatami. Code analysis and root causes. Core logic resides in lib main.js, więc model sobie odnalazł ten plik, gdzie jest ta logika i znalazł tutaj funkcję is end of sentence. Faktycznie ten problem polega na tym, że stringi dzielą się na zdania w niewłaściwy sposób, więc pewnie tutaj jakieś kryterium dzielenia tych stringów na zdania trzeba by było poprawić. Więc tak, tutaj mamy root cause pierwszy, repeated punctuation, main loop. Pewnie idziemy sobie po wszystkich tokenach. Tutaj wywołuje się ten is end of sentence, czyli kiedy właśnie przeciąć ten string. No i w tym momencie mamy problem, mamy to niewłaściwe zachowanie. Potem tokenizer dzieli sobie właśnie te trzy znaki specjalne na trzy tokeny i uważa, że to są trzy różne zdania. I tutaj mamy jeszcze punctuation with quotes, ten drugi problem, conclusion next steps. No i teraz zobaczmy, co proponuje ten model. Więc tak, teraz on by chciał utworzyć test issuesa, żeby odtworzyć te bugi. Ja to już dla niego zrobiłem, nie dodałem tego teraz w kontekście, więc on o tym nie wie. No ale teraz potem chciałby przejść do wdrożenia tych poprawek. Jest to rozsądny plan. Teraz co ważne, zaczynam nowe zadanie, więc mogę sobie rozpocząć nową konwersację i napisać coś takiego. I teraz co tutaj mówimy Gemini 2.5 Pro? Wykorzystaj sobie te swoje obserwacje do tego, żeby zbudować plan implementacji tego fixa. Fix powinien adresować właśnie te niepoprawnie działające testy i jeśli będziesz miał ten swój plan, to najpierw mi go opisz. Ja Ci jeszcze nie pozwolę działać tutaj tak naprawdę do końca, do mety. Chciałbym, żebyś mi ten plan opisał. Ja sobie ten plan przejrzę, bo jesteśmy dopiero w piątej minucie od startu stopera i ja nadal mam czas na to, żeby po prostu tutaj kontrolować to, co chcesz tutaj zrobić. Cały czas odnosimy się do tego forecastu, który tutaj wyglądał w sposób następujący, czyli bez sztucznej inteligencji 1 godzina, ze sztuczną inteligencją 45 minut, 24 minuty na rozwiązanie faktyczne. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać w moim przypadku, który jest taki bardzo łopatologiczny, taki bardzo, bardzo krokowy, bezpieczny, gdzie mam właśnie te focy, obserwacje, teraz mam plan, po planie będę miał implementację, zobaczymy, czy ta implementacja zadziała. Robię coś pewnie znacznie bardziej obszernego niż to, co robili tutaj programiści w tym badaniu, ale zobaczycie też, jakie będą wnioski, jakie będą efekty. No więc tak, plan to fix NLP sentence size. Tutaj mamy ten plan opisany. Gemini mówi, że utworzy tutaj AI plan MD. Więc tak, pierwszy problem, repeated punctuation, proposed solution, modify the main loop. After a token is identified, we need to check the subsequent tokens. Ok, czyli nie łamiemy zdania przy pierwszym znaku specjalnym, tylko musimy iść dalej i sprawdzamy, czy tam jest jeszcze coś, co powinniśmy gdzieś tam wziąć pod uwagę jako część tego samego zdania. Tutaj mamy ten plan step by step, modyfikację pętli i jeszcze punctuation within quotes. Tutaj mamy również podobny plan. Dobra, wygląda to dobrze, więc please apply your ideas to fix the issue. Dajemy tutaj zgodę modelowi w tej samej konwersacji, bo ten kontekst jest zachowany, wygląda to dobrze. No i zobaczymy zaraz, czy uda się ten problem rozwiązać. Model tutaj wprowadzi jakieś zmiany w mainie. Odpalmy sobie teraz te testy. Zaakceptujmy te zmiany, odpalmy sobie testy. I co my tutaj jeszcze mamy? I see the mistake. Ok, jeszcze tutaj mamy jakieś zmiany, jakieś mistake'i. Gemini tutaj jeszcze pracuje nad tą zmianą. Mamy tutaj jeden fail. Zobaczymy, do czego my tutaj dojdziemy. 8 minut 35 sekund. Ok, no i co? Co my tutaj mamy? Great. All tests have passed. Dajmy accepta, dajmy accepta, dajmy accepta. Ja tutaj sobie jestem w terminalu. Testy przechodzą, ale czy wszystkie testy przechodzą? Nie. Mamy tutaj problemy. Ok, dobra. Więc tak. I see that tests from test are now failing. Więc musimy jeszcze naprawić regresję. Zobaczymy, jak model poradzi sobie z tym problemem. Mamy 9 minut 16 sekund. Ok, tutaj model mówi o tym, że zaktualizował tę logikę. Wszystkie testy przechodzą. No i zobaczmy teraz. Zróbmy sobie npm test. No i słuchajcie, zatrzymuję stoper. 9.59. 9.59, zobaczcie sobie to tutaj. 9.59. 9.59 udało mi się rozwiązać problem, który był tutaj wspomniany w issuesie, który miał zająć 45 minut z AI i godzinę bez AI. Zajął mi 4 razy mniej czasu. Zajął mi 10 minut praktycznie. Możemy sobie zrobić jeszcze małą zmianę, zobaczymy, czy to też pomoże. Więc weźmy sobie też tego maina w tym obecnym stanie i przejdźmy Przejdźmy na najnowszą wersję. Co my teraz zrobimy? Weźmiemy sobie implementację, którą nam Gemini tutaj zostawił, to jest ta implementacja, i odpalimy sobie wszystkie dostępne testy. No i te testy nadal przechodzą, no więc w tym stanie, który jest uznawany za stabilny, ta implementacja od Gemini ten problem rozwiązuje i ona go rozwiązuje i zajęło mi to 10 minut, czyli miałem praktycznie 50%, ponad 50% przyspieszenie względem tego, ile tutaj ta implementacja zajęła w sposób oryginalny bez AI. No więc jak podejść do interpretacji tego badania? Po pierwsze zostawmy na boku AI i pogadajmy o samej produktywności. To jest cholernie skomplikowany temat, o czym między innymi pisze autor książki o krasnoludkach w świecie programowania, Leprechauns of Software Engineering, w które bardzo często wierzymy, powielając jakieś mity, pogłoski, prawdy, legendy miejskie, które w żaden sposób nie są możliwe do odtworzenia w dłuższym okresie. Ta książka bardzo fajnie kilka takich historii przedstawia. Jaki byłby taki idealny setup do mierzenia produktywności? Musielibyśmy wyodrębnić jakąś grupę ludzi, która pracowałaby ze sobą przez dłuższy czas na powtarzalnym zestawie zadań. I ta grupa musiałaby być maksymalnie stabilna. Nikt nie mógłby się rozchorować, nie iść na urlop, nie kłócić się ze sobą, nie być przerzucanym pomiędzy projektami, nie mieć w życiu prywatnym jakichś dodatkowych obowiązków, musieliby pracować mniej więcej w taki sam sposób. Następnie taka grupa musiałaby przejść określoną zmianę, na przykład szkolenie z wykorzystywania sztucznej inteligencji i następnie określoną liczbę godzin praktyki, na przykład z Cursora, Copilota czy z innego narzędzia. Wtedy ta grupa mogłaby wrócić do swoich obowiązków, znowu musielibyśmy poczekać jakiś czas, 2, 3, 4 kwartały na to, żeby poobserwować, jak oni pracują i tylko pod kątem tej jednej zmiany porównać efekty przed i po. Nie muszę nikomu mówić, że jest to cholernie trudne do osiągnięcia, bo mamy mnóstwo zmiennych w tym świecie programowania, które w dużej mierze wynikają z tego, że my jako ludzie jesteśmy trudni do kontrolowania, a projekty bywają po prostu nieprzewidywalne. Stąd każde takie badanie, które będziemy czytać, widzieć w mediach społecznościowych, analizować, będzie tylko jakimś mikrowycinkiem rzeczywistości tego, jak ogólnie działamy w świecie programowania. No i takie właśnie jest to badanie. Trzeba przyznać, ono ma mocne strony, na przykład te 264 ćwiczenia, które rozwiązywali uczestnicy. Są to projekty rzeczywiste, open source'owe, takie, w które możemy sobie kliknąć, otworzyć, pooglądać. Na pewno nie są to benchmarki syntetyczne, gdzieś tam niedostosowane do tego, jak wygląda świat programowania, więc to na pewno na plus. Ale na minus mała próbka uczestników, tylko 16 uczestników, 16 programistów, z czego większość z nich o bardzo małym poziomie doświadczenia w obsłudze narzędzi takich jak chociażby Cursor. Co ciekawe, jedna z osób, która w tym badaniu miała ponad 50 godzin, o 20% zredukowała czas na realizowanie poszczególnych zadań, czyli o 20% zwiększyła się jej produktywność, ale uśredniając całościowo wyszło właśnie 19% spowolnienia, właśnie przez to, że większość osób po prostu nie miała tego doświadczenia i dla nich ta ekspozycja na nowe narzędzia po prostu negatywnie wpłynęła na realizację tych zadań. I tutaj jest ten mój największy zarzut do tego badania, bo we wstępie te wnioski są bardzo uogólnione. Czytamy o tym spowolnieniu na poziomie 19% I to jest taka wartość, to jest takie zdanie, które pewnie będzie latać po mediach społecznościowych. Mało kto będzie się wgryzał w to, co to była za grupa, ile oni mieli doświadczenia, ile mieli kontaktu i jak ten kontakt przekładał się na konkretne efekty. Mój zarzut to jest również to podejście do sztucznej inteligencji, która w tym badaniu wychodzi troszkę jak taka magiczna różdżka, którą wystarczy włączyć i ona powinna odmieniać rzeczywistość. To zupełnie tak po prostu nie jest. Jest to narzędzie, którego trzeba się nauczyć, trzeba wiedzieć, jak z niego korzystać, trzeba wiedzieć, jakie ma mocne strony, jakie ma słabe strony i wtedy im jesteśmy bardziej doświadczeni, kompetentni, tych zysków jest coraz, coraz więcej. Na LinkedInie do oceny tego badania jeden z komentujących pod moim wpisem użył takiego porównania, że to badanie traktuje sztuczną inteligencję trochę jak bolid Formuły 1 w rękach niedoświadczonych kierowców. Mianowicie, kiedy mielibyśmy na przykład mnie i 15 innych słuchaczy umieszczonych na starcie toru wyścigowego, mielibyśmy tam jakąś Kia Ceed w kombi, bo na przykład takim samochodem jeżdżę i bolid Formuły 1, to przez sam fakt, że nie mamy pojęcia, jak jeździć Formułą 1, stwierdzilibyśmy, że ta Kia Ceed w kombi jest po prostu szybszym samochodem, pozwala nam się szybciej przemieszczać z miejsca na miejsce, co jest po prostu absolutną bzdurą. Jest w tym również trochę prawdy, bo jest pewnie bardziej bezpieczna, jest bardziej przewidywalna, ale Formuła 1 oczywiście w rękach profesjonalistów wykręca znacznie, znacznie lepsze czasy, czego nikomu po prostu tłumaczyć nie trzeba. W tym kontekście polecam też jeden z wpisów na LinkedInie Marcina Czarkowskiego, link w opisie, gdzie Marcin mówi o tym, jak analizować tego typu prace, publikacje naukowe i głośne wpisy, które wywracają do góry nogami media społecznościowe. Marcin przekazuje tam zestaw rekomendacji i też narzędzi, dzięki którym takie badania możecie analizować, co pomoże Wam bardziej na chłodno i z dystansem podchodzić do interpretacji właśnie takich publikacji. A ja na koniec zachęcę tylko do uczestnictwa w live 17 lipca na naszym kanale AI w ekosystemie każdego programisty. Zestaw uniwersalnych rekomendacji a propos tego, jak z AI korzystać niezależnie od Waszego środowiska pracy. No i zapraszam do drugiej edycji 10xDevs. Startujemy już we wrześniu. Tutaj link w opisie, jak macie więcej pytań, to zostawcie je w sekcji komentarzy. Do zobaczenia.